No pokiwać.
Sezon otwarty. Grillowy.
Tak.
Żeby usiąść na dachu pilnuje
Mhm.
Żeby było wiadomo, że tu też nie
Co?
I jak, i jak? No, sprawdź, czy tobie się... Ach, najpierw z mamusią się napijesz, tak?
Co? <laughs> Najpierw piwko, tak.
No ale stuknij się.
Mama? Twoje zdrowie.
Jak będziemy tak żyć, na powietrzu siedzieć, winko popijać, mięsko dobre z grilla jeść, to będziemy długo żyć.
Tak.
Tylko po co? No pokaż się, pokaż, że to ty przewracasz te kotlety.
No. To ja?
Tak, to ty.
To jestem ja.
Tak, tu jest twoje piwko. Tak, tak.
To nie jest moje piwko, moje piwko jest tam. Berliner Kindl.
A eleganckie kobiety piją wino.